Cześć ponownie. Słuchajcie, mordęga była chyba na dwie godziny. Nie wiem dlaczego. Tak to już niestety wychodzi. Słuchajcie, najpierw trzeba puknąć troszeczkę ten wałek w tamtą stronę. Tutaj ściągnąć jedno koło maksymalnie w prawo, wyciągnąć taki śrutek, to każdy nazywa śrut, po prostu to jest kuleczka taka. Zwyczajnie nie wiem, czy mi tam ostrość złapie. Pewnie nie. Taka zwykła kulka. I ją wyciągamy tutaj z tej strony, tak? I musimy cały wałek przesunąć w tą stronę, wybić po prostu łożysko. To łożysko bardzo ciężko wychodzi, ale, ale się jakoś udało, tak? Kawałek tam malutkiego ściągacza widać. I potem jak to łożysko już wyjdzie sobie ładnie, to mamy całość tutaj już na wierzchu. Tak, pamiętajcie, że ja to po prostu sobie tak, o, yy, na kołach stoi traktor, żeby sobie tak nacelować w przyszłości, o, zjeżdża mi to koło, żeby tutaj, o, ten otworek, o tu wpadł tu, o, w ten kawałeczek, bo potem nie wyciągniecie tej kulki, nie ma szans, żeby ją wyciągnąć, a jak to jedno w drugie się zazębi, to będzie ok. A nie zrobicie tego, bo tu jest już cały most i to się w ogóle nie kręci. Oto, przepraszam, o, nie pokazałem. I teraz tak, myślałem, w sumie miałem taką nadzieję, że to łożysko mi wyjdzie pięknie w tą stronę. Cyk, cyk, cyk. No ale niestety chyba nie wyjdzie. Nie wiem, czy, czy jeszcze tego nie sobie nie rozebrać. No to już nie ma tego łożyska, więc się tam na niczym to nie trzyma. Ale jak będzie łożysko, no chyba sobie po prostu wezmę ten wałek, wybiję w tą stronę, ale trochę się boję, że, że po prostu tu mi coś może pęknąć. I tyle. No bo tak naprawdę to musiałbym teraz pewnie zdjąć jakieś zabezpieczenie tutaj z tego kawał, kawałka tu i pewnie to w tą stronę wychodzi, ale nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze jak, co się robi z tym. Czy to wychodzi, czy to jest jakaś śrubka, ale moim zdaniem jest to zbite na amen.
I to jest chyba największy problem, że to jest zbite na amen. Może po prostu sobie... Ale to też nie wiem, jak to zrobić. Nie mam pojęcia jeszcze. No będę dalej, będę rozbierał, dalej będę mówił, ale tak naprawdę to to łożysko przydałoby się wymienić. To na pewno, bo to zobaczcie, co się z tym dzieje. O. To łożysko wcale nie powinno tak chodzić. A tutaj, tutaj tam też mi trochę podcieka. Też są luzy, więc też by pasowało to po prostu zdjąć. Nie wiem, czy to się rozwierca, czy co się z tym robi, żeby to jedno z drugiego wyszło. I wtedy bym cały tył pojechał do tyłu, bez tak naprawdę zdejmowania podnośnika całego. Cały tył pojechał sobie do tyłu i, i chyba by było wszystko, wszystko ok. Tak mi się tylko wydaje. Chyba. Chyba, bo wiecie, jak to jest. A po co jest to? To nie wiem. W każdym bądź razie to na pewno idzie w tą stronę. To na pewno w tą stronę idzie. Tak, no prawdopodobnie to jest cała, cała zębatka. No skoro to idzie w tą stronę, to pierwsze trzeba wyjąć no siłą rzeczy to. Czyli cały wałek w tamtą mańkę, żeby to puściło. No, a skrzynia czysta. Nie ma jakiegoś tam błota ani czegokolwiek. Dobra. Będę działał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.